W piękny październikowy dzień dróżką za Hyundaiem poszliśmy tą ścieżką do punktu oznaczonego tutaj tym ludzikiem niebieskim, ale nie szliśmy już potem do góry, tylko wróciliśmy podobną trasą z powrotem, czyli tak obeszliśmy sobie tą górkę tutaj. Trochę tracąc słońce, bo nam je zasłaniała, ale było magicznie i było bardzo ładnie. Szliśmy właśnie wzdłuż tej Seter Elwy, tej rzeczki, w cieniu tych wszystkich górek tutaj dookoła. Droga na początku była szeroka, wydawała się nawet przejezdna, ale już po obu stronach był drobny strumyk, który było słychać, szło się bardzo przyjemnie. Tu jeszcze świeci słońce, które za chwilę się schowa za wszystkimi górkami. No i było po prostu pięknie. Tu już widać, że jest troszkę ciemniej, słońce jest za tą górą. Jest troszkę bardziej baśniowo, mrocznie, klimatycznie, ale wciąż bardzo fajnie. I dróżka się już zmieniła, nie jest aż tak szeroka jak tamta. Doszliśmy do takich chatek, które miały ogrodzenia, więc widać, że latem tam są chyba zwierzątka, a następnie zaczęliśmy wracać troszkę inną drogą, bo znaleźliśmy drobniutką ścieżkę tuż przy rzece i właśnie nią żeśmy wracali. To była świetna dróżka, ale może trochę przyspieszymy.
W pewnym momencie ta dróżka łączyła się z normalną drogą, ale nie zeszliśmy na nią, tylko dalej szliśmy wąską dróżką wzdłuż rzeki, co po niektórym podobało się bardzo bardziej. <laughs> Wracając, spotkaliśmy sarenki. Po drodze zrobiliśmy jeszcze piknik i później wróciliśmy już do domu.